5 lat starszy jest Silva. Duński o 17 cm wyższy i 18 cm większym zasięgiem ramion dysponuje Polak. Waga lekka, ogromna przewaga doświadczenia na korzyść Brazylijczyka. Kopnięcie na żebra, zarunkował teraz pod sierpowym Jacarezinho, chociaż chyba musnięty przez Duńskiego, ale przenosi walkę do parteru i od razu będzie walczył o przejście pozycji do pozycji bocznej. Udaje mu się to, chociaż jeszcze wypadałoby wyprostować korpus, żeby skontrolować bardziej rywala, bo w ten sposób Duński odzyskuje półgardę. Jest cały czas w półgardzie. Duński broni się przed utratą pozycji.
No to w dalszym ciągu, mimo tego, iż to była dobra pozycja, to nie była w pełni ustabilizowana przez Brazylijczyka. Kolejny łokieć na korpus w wykonaniu Jacarezinho. Teraz podpina.
Uwaga, owija się wokół szyi Jacarezinho, nie jak krokodyla, jak anakonda.
Dobry, krótki łokieć.
Kolejne mocne łokcie. Utrzymał się z góry Jacarezinho. Przecież próbował tym motylem Duński go zrzucić z siebie. Ale na razie, oje, mocno teraz, ale
Trafił, ale poniżej pasa.
szybko, szybko chodzą pięści. Teraz wpadł Duński w objęcia swojego rywala.
A jak szybki jest Brazylijczyk. Po raz kolejny imponuje. Tą gibkością w parterze przede wszystkim Fabiano Silva.
O, to musi być nieprzyjemna walka z tak walczącym rywalem. Naprawdę tułów zbiera ogromne.
Ale łapie nogę, ale obaj w zasadzie teraz szarpią nogi.
O, klucz na stopę Duńskiego, ale nie jest wyprostowana jeszcze noga przez Jacarezinho.
Teraz lepiej złapał
Ale już nie starczy chyba czasu, chociaż Jacarezinho jest bardzo dobrym grapplerem.
Jacarezinho.
Odpuścił jednak ten klucz na stopę. Krzyczał w narożniku z Iławy, żeby nie podpalał się, żeby bił pojedyncze ciosy, nie dawał szansy na reakcję. Ależ trafił Duński!
Trafił! I to może być koniec tej walki! Kręci się jeszcze Jacarezinho, ale przyjmuje bezkarnie kolejne ciosy. Zasłania się tylko prawą ręką. Ma go Patryk Duński przyklejonego teraz do maty i kolejne ciosy prawą ręką spadają na głowę Brazylijczyka.
A i czy Duński upoluje tego brazylijskiego krokodyla? Świetnie teraz ciosy pod pachą bite, ale Jacarezinho sprytnie stara się dać Łukaszowi Bosackiemu powody, żeby kontynuował tę walkę.
Mocny łokieć! To może być recepta na efektowne zakończenie tej walki.
Zdaje sobie sprawę Patryk Duński, że bardzo trudno będzie poddać Jacarezinho.
To jest sztuka, której nie dokonał nikt jeszcze w długiej, trwającej od 2005 roku karierze Brazylijczyka. A jego knockout też wcale jest niełatwą sztuką. Tylko trzy takie porażki na koncie Silvy.
Teraz jest ręka pod szyją Jacarezinho. Czy będzie pierwszym zawodnikiem w tej karierze, która liczy już dzisiaj 50 zawodowych pojedynków, Jacarezinho, który go podda?
Jest tylko ręka na brodzie. Ale skontrolowany bardzo dobrze. Bardzo dużo tutaj zbierze. I nawet jeżeli ta walka nie rozstrzygnie się w drugiej rundzie, bardzo dużo też odda na kartach punktowych. I też w siłach na ostatnie starcie Fabiano Silva.
No powiedziałeś o tym, TJ, że do tej drugiej rundy już nie wychodził tak pewny jak do tej pierwszej, że sporo sił włożył w te pierwsze 5 minut i faktycznie teraz jakby zbierał tego owoce Fabiano Jacarezinho Silva. Ale korzysta teraz z dystansu już, tak jak w tej drugiej rundzie Patryk Duński nie podchodzi tak blisko. Jeżeli będzie w stanie, tak, świetnie zareagował.
Ale dobre dwa sierpy. Dobre dwa sierpy Jacarezinho.
Jeżeli będzie w stanie dobrze kontrolować i bronić te próby obaleń Jacarezinho, to tutaj absolutnie żadna krzywda nie powinna się stać Patrykowi Duńskiemu. Już zajmuje plecy Brazylijczyka Polak. No wbił jednym z tych mocnych prawych głowę Duńskiego w matę oktagonu Jacarezinho. Ależ odzyskał pozycję.
Ale to jest... Tak, to jest już chyba efekt osłabienia.
A nie ma chyba już planu na to, jak odwrócić sytuację na 25 sekund przed zakończeniem pojedynku Jacarezinho Silva. Mocna ta presja głową też na szczękę Silwy w wykonaniu Duńskiego. I krótkie ciosy, które raz po raz spuszcza na głowę swojego rywala zawodnik Arachionu Iława.
Patryk Duński.